Cześć, witam Cię serdecznie w filmie z produktami, które polecam oraz nowościami z katalogu numer 5 Oriflame. Tym razem trochę inaczej, nie będę tutaj wszystkich kosmetyków pokazywać, tylko będę po prostu o nich mówić. To, co jest wielkim hitem, na który nie tylko ja czekałam w Oriflame, to nowość, zmiana naszej kolekcji do twarzy nowej, czy do pielęgnacji cery. Cała kolekcja przeszła wielką przemianę. Są to produkty ulepszone, bo Novage już w naszych katalogach było. Jest to temat oczywiście na kolejny film, ale muszę tylko powiedzieć, że po testach, które już kończę, dochodzę do wniosku, że naprawdę Oriflame stanęło na wysokości zadania. Inspirowane naturą, bioaktywne składniki. Mamy 9 patentów w tej kolekcji Novage, więc to jest bardzo dużo. Dodatkowo one się nazywają Plus, dlatego że są jeszcze lepsze niż poprzednia kolekcja. W tamtej kolekcji na efekty trzeba było czekać 8 tygodni. Teraz pierwsze efekty są widoczne już po 2 tygodniach, więc jest to naprawdę coś ekstra. Zmieniły się nie tylko opakowania, ale przede wszystkim właśnie formuły. Również mają badania kliniczne, które dowodzą ich skuteczności, więc nagram dla Was jeszcze nie jeden film o tych kosmetykach, bo naprawdę to jest najwyższa półka. No, mamy oczywiście też nowe zapachy. Tutaj Signature, Generation i damski, i męski. Bardzo fajne, delikatne zapachy, które są z kolei inspirowane właśnie rodzinnego ciepła i takiego rodzinnego ogniska i wsparcia. Zostały stworzone przez ojca i syna, zarówno damski i męski, i to właśnie je wyróżnia. To, co mi bardzo się w tym katalogu podoba, to kolekcja ogórkowa. Ja uwielbiam zapach zielonego ogórka i tutaj on jest bardzo mocno wyczuwalny. Jest tutaj też zielona herbata, ale ja osobiście w ogóle jej nie czuję. Jest pachnąca strona, więc można sobie wypróbować. W kolekcji jest mydło, jest żel oraz mydło w kostce. I tutaj też biodegradowalne formuły, plastik na butelki jest kompletnie z recyklingu, więc tutaj po raz kolejny muszę to podkreślić. Oriflame bardzo dba o naszą matkę naturę, piktogramy o tym mówią, są też na opakowaniach, więc musimy się tym chwalić. Jest to delikatny, taki oczyszczające produkty właśnie ze świeżym zapachem i nieskazitelną czystością, którą można wyczuć właśnie w tych zapachach. Miodzik. Miodzik oczywiście znamy, lubimy, ale to, co jest fajne, to jest połączony tutaj w promocji razem z peelingiem do ust i to jest ten sam zapach marakuja.
Peeling do ust stosujemy nakładając go sobie i delikatnie masując, lub można go też nałożyć na usta i z nim trochę pochodzić, na przykład 20 minut, tyle ile mamy peeling na twarzy lub też maseczkę. Tutaj mamy taką wskazówkę, że 15 minut można go na 15 minut go nałożyć. Ja stosuję 20 minut i jest też super efekt. Tutaj jeśli chodzi właśnie jeszcze o ten miodzik, to mamy tutaj zapach tak samo marakuja. Pomadka. Mam dzisiaj bardzo fajną pomadkę, którą lubię. Są to pomadki z kolekcji The One. I tą pomadkę już Wam pokazywałam, ale pokażę ją jeszcze raz, ponieważ to, co jest fajne, to ona właśnie ma, ją się tak wyciska i wychodzi porcja pomadki, którą możemy sobie zaaplikować. Bardzo, bardzo delikatna formuła. Jest w wielu kolorach, więc każda z nas znajdzie coś dla siebie. Ale to, co jest bardzo w niej ciekawe, to to, że ma udowodniony efekt kliniczny większej mocy uwodzenia. Słuchajcie, wiem, że to może brzmi co najmniej dziwnie, ale badania kliniczne to są dowody naukowe, więc faktycznie tak jest. Lekka, niezwykle formuła, z którą się oczywiście zgadzam. Wysoka pigmentacja, no jak widać, ona tak chroni usta i taki, no bardzo nadaje taki jakby delikatny efekt. Naprawdę jest bardzo, bardzo wygodna. Kolekcja, na której chcę jeszcze zwrócić Twoją uwagę, to jest kolekcja Eleo do włosów i tutaj jest odżywka, szampon i maska. Maska ma lepszą cenę przy zakupie jednego z produktów do włosów, ale to, co jest w nich fantastyczne, to właśnie to, że również maska posiada również badania kliniczne, które dowodzą, że przy stosowaniu szamponu i odżywki oraz tej maski mamy długotrwały, intensywny połysk naszych włosów. Ta kolekcja ma za zadanie właśnie odświeżyć, odżywić, tak mocno nawilżyć, a nawet bym powiedziała natłuścić i dodać blasku właśnie naszym włosom, bo tutaj jest 6 olei, kompozycja 6 olei, które nie tylko pielęgnują włosy, ale również skórę głowy, bo wiadomo, szampon jest do skóry głowy, a odżywka i maska jest do włosów. I Oriflame tutaj rekomenduje, aby raz w tygodniu tę maskę używać, aby właśnie mieć taki doskonały efekt pięknych włosów błyszczących. Wiadomo, że taki błysk to jest świeży look. Kolejny produkt to jest tusz do rzęs. No słuchajcie, ten tusz skradł moje serce. Ja już na moich social mediach o nim trąbię, bo go pokochałam. Teraz też jestem nim wymalowana. Jest to po prostu efekt wow. Oczywiście badania kliniczne dowodzą, że rzęsy są bardziej podniesione i podkręcone i ja się z tym w 100% zgadzam. Zresztą widać to na moich rzęsach, widać też to na zdjęciach, które publikowałam. Mam nadzieję, że je widziałaś. Spróbuję tutaj umieścić właśnie to zdjęcie, żebyś też widziała. No po prostu hit, hit, hit.
Ta szczoteczka jest bardzo wygodna i to, co mnie zaskakuje, o tym mówiłam i powiem jeszcze raz, rzęsy są bardzo elastyczne i delikatne. Ja w ogóle nie czuję, że mam tusz na rzęsach. Czyli nie są takie twarde, są po prostu mięciutkie i to mi się najbardziej w nim podoba. To, co również kocham w tym katalogu, więc trochę o kolorówce dzisiaj, to jest taki marker do brwi. On ma tutaj takie ząbki i dokładnie tak samo wygląda. I on nadaje taki efekt jakby domalowania sobie brwi. Ja mam, dzisiaj też go użyłam, mam takie delikatne brwi, generalnie bez makijażu prawie w ogóle ich nie widać, więc to jest produkt, który nadaje taki naturalny efekt i bardzo fajnie wpisuje się w te miejsca, w których my nie mamy swoich włosów, czyli też na przykład dla pań po kuracji nowotworowej, kiedy te włosy wypadają, one potrzebują też makijażu, chcą pięknie wyglądać jak każda z nas, więc to jest taki efekt, który naprawdę da super, super look. I łatwy w aplikacji, to jest też bardzo ważne. Kolejny kosmetyk, o którym chciałam Tobie powiedzieć, to jest puder sypki. On jest bardzo rzadko w naszej ofercie w promocji. Warto na niego zwrócić uwagę, jest bardzo wydajny i jego głównym zadaniem jest pochłanianie sebum, czyli on matuje, jest przeźroczysty, więc to jest idealnie, bo nie trzeba go dobierać do podkładu, do innych kolorów. Daje efekt flashbacku, czyli światło się nie załamuje na naszej twarzy, czy w zmarszczkach, czy w jakichś takich miejscach, na przykład przy oczach, czy ten, więc on bardzo pięknie wykańcza makijaż. Dodatkowo też wiadomo, że jak mamy puder, to łatwiej zrobić sobie kontury, czy wymodelować twarz, bo wiadomo, że modelowanie na mokro nie jest dla każdej z nas, lub też nie każda z nas umie, czy rozumie te zasady tej techniki, a puder sypki pozwala nam bardzo łatwo wymodelować sobie buzię właśnie takimi tradycyjnymi kosmetykami kolorowymi, czyli pudrem w kulkach lub na przykład różem. Nakłada się go dużym pędzlem na całą powierzchnię buzi, matuje i to jest jego główne zadanie, przedłuża życie podkładu. Kolekcja Royal Velvet, którą bardzo, bardzo lubię polecać klientkom. Są to kremy, nad którymi trwały badania aż 6 lat, a dokładnie nad irysem. Tutaj jest wyciąg z irysa czarnego, z liści, z łodygi i z kwiatu. Te badania były przeprowadzone bardzo, bardzo dawno temu, ponieważ ten krem jest w naszej ofercie już wiele, wiele lat. Ja go pamiętam, jak się zapisałam 17 lat temu do Oriflame, ta kolekcja już była i jest do tej pory. To oznacza, że cieszy się wielkim zainteresowaniem i miłością ze strony klientek. A jego zadanie, które są oczywiście potwierdzone, To jest właśnie zapewnienie ujędrności, napięcia skóry, redukcji widocznych drobnych linii zmarszczek, czyli to, co robi Novage, tylko troszeczkę dłużej, więc tutaj ta technologia już jest w stosunku do Novage, że tak powiem, stara, no bo krem też jest wiele lat w naszej ofercie, ale jest godny polecenia, bo klientki go lubią, więc jest to taka alternatywa dla pań, które jeszcze nie potrzebują Novage lub też jeszcze nie wiedzą o tym, że potrzebują Novage, lub też dla takich, którym po prostu Novage nie odpowiada, chociaż z takimi jeszcze się nie spotkałam. Więc ja go rekomenduję paniom, aby rozpocząć swoją pielęgnację z ujędrnianiem właśnie w ten sposób. Kolejny produkt, który kocham i uwielbiam i polecam, to jest peeling enzymatyczny. No, to jest produkt rewelacyjny, który mamy w swojej ofercie. Peeling enzymatyczny rozpuszcza zrogowaciały naskórek i on jest dla pań z każdą cerą. On jest polecany dla pań, które mają również cerę bardzo wrażliwą, bo on rozpuszcza zrogowaciały naskórek, czyli go nie trzemy, tylko nakładamy na 20 minut raz w tygodniu lub też raz na 2 tygodnie, w zależności od potrzeb naszej skóry. Jest to produkt naprawdę bardzo delikatny, posiada również badania kliniczne, które dowodzą jego skuteczności, a z testów konsumenckich wynika, że natychmiast poprawia strukturę skóry. 88% pań tak twierdzi, więc to jest bardzo dużo. Astaksantyna, nasza królowa karotenoidów. Astaksantyna jest suplementem, który spożywamy, to nie jest kosmetyk, bo Oriflame posiada wellness, całą kategorię wellness, która odżywia nas od środka, produkty kosmetyczne od zewnątrz. I astaksantyna to jest bardzo silny antyoksydant. Tutaj akurat jest komentarz jednej z klientek, który mówi o tym, że jest to naturalny filtr SPF i dzięki stosowaniu astaksantyny ta osoba nigdy już nie miała poparzenia skóry. Ja muszę się zgodzić w 100%, również tą właściwość astaksantyny zauważyłam wiele lat temu, bo ja mam taką skórę bardzo jasną, alabastrową i nawet z filtrem każdego roku miałam poparzenie skóry. Po prostu zaczerwienienie, swędzenie, schodziła mi skóra. A od kiedy zażywam właśnie astaksantynę, która skórę moją wzmacnia i tą barierę przeciwsłoneczną również, nie mam już poparzeń skóry, nawet jeżeli wyjdę na słońce bez filtra. Kolejny kosmetyk, który chcę Tobie polecić, to jest w zasadzie cała <clears throat> tutaj kolekcja do pielęgnacji stóp. Wiadomo, idzie wiosna, lato, o stopy trzeba dbać tak jak o całe nasze ciało przez cały rok, ale eksponujemy je zazwyczaj właśnie jak jest ciepło. Więc tutaj mamy 3 kroki pielęgnacji.
Od których warto zacząć, czyli robimy peeling do stóp, on już zawiera drobinki. Drugi krok to jest, że tak powiem, starcie tego zrogowaciałego naskórka, który nam jeszcze pozostał po peelingu. I trzeci krok to jest maska. Można ją nałożyć na 20 minut na stopy i zmyć, ale ja osobiście uwielbiam iść w niej po prostu spać. Czyli kremuję stopy, idę spać. I tutaj to, co jest bardzo dla nas komfortowe, to ta maska bardzo mocno nawilża i natłuszcza skórę na piętach, bo tam nie ma gruczołów łojowych, więc zazwyczaj stopy są suche. I to jest nasz główny problem, więc trzeba je bardzo mocno nawilżać i natłuszczać, odżywiać i właśnie te formuły temu służą. Kolejny kosmetyk to są produkty XXL, fantastyczne. No tutaj jeżeli chodzi o ekologię, no to oczywiście biodegradowalne formuły, to już w całej kolekcji Love Nature, w wielu produktach Oriflame, w zasadzie już chyba wszystkich, które spłukujemy, jest biodegradowalna formuła, czyli chodzi o to, że nie ma tam mikroplastiku, który później jest zjadany przez rybki. Plastikowe butelki z recyklingu, ale to co fajne, to są duże butelki, 500 ml. Ja, słuchajcie, zakochałam się już wiele lat temu w tym peelingu do ciała, to jest malina i mięta, no po prostu hit hitów, to jest no, cudowny produkt, musicie go spróbować, ale jeszcze jeden jest tutaj fajny, który bardzo lubię. Są też szampony i też mój hit ostatnich miesięcy to jest właśnie balsam do ciała i to jest kokos i kakao. Uwielbiam go i on też jest z pompką w takim dużym opakowaniu, ale też dla osób, które lubią inne zapachy jest również malina i mięta i morela, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Duże opakowanie, 500 ml. Ostatnia rzecz na okładce, tak jak zwykle tutaj na ostatniej stronie są największe wyprzedaże i tutaj mamy to, co mi się akurat podoba, kredka do oczu za 11,90. One są bardzo fajne, zawierają formułę wodoodporną w 6 kolorach, więc się nie zmywają, nie rozcierają. No i to wszystko. Mam nadzieję, że Cię zainspirowałam do zakupów. Katalog piąty zaczyna się dziś, czyli 22 marca, kończy się 11 kwietnia, to już będzie po świętach, więc również można zrobić zakupy na zajączka. U nas święta są, zawitała do nas wiosna, więc do zobaczenia stacjonarnie w biurach. Możesz mnie zaprosić też na spotkanie kosmetyczne. Miłego dnia i do zobaczenia. A, no i oczywiście zaobserwuj po więcej.